Cześć, witajcie drodzy widzowie, lecimy na kolejną misję.
Z niego.
Szybko zacznę nagrywanie, bo już puściłem misję, puściliśmy, bo mam akurat dwa kluczyki.
Tak, no.
Ze mną jest Diglet.
Cześć.
A ja jestem WaTu, bo chyba nie mówiłem, zapraszam do oglądania odcinka z Warframe'a, w którym dalej odblokowujemy wszystkie misje Digletowi, żeby miał ścieżkę stali.
O, ścieżka.
A wy przy okazji będziecie widzieć, jak wszystko wygląda.
<laughs>
No, a ty, Diglet, coś mówiłeś? Wybacz, że ci przerwałem?
Nie. Nic istotnego.
Nie?
Nie mówiłem o tych kluczach, bo tam.
<laughs>
No i tu Mesa dropi.
Aha. No spoko, mesę już niedawno chyba zdobywałem właśnie.
A wiesz, jak się go robi, tego bossa? No ja wiesz, że on ma ten kołnierz, co wygląda jak deska od kibla i on tu rzuca co jakiś czas, po prostu wtedy można go tylko bić, tego co wiem.
Nie.
<laughs>
<laughs> No to właśnie jakoś tak.
Tylko że chyba jak on cię trafi, to coś tam było, że przejmuje tą kontrolę, czy coś takiego.
<laughs> Aha, no coś faktycznie może i takiego było.
Nie, to kiedyś jak oglądałem coś tam, to tak mi się kojarzy, jakoś tak to było. No.
Już pamiętam, że go z kimś robiłem szybko, zazwyczaj się go pokonuje, więc nie zwracałem za bardzo uwagi na to, jakie ma umiejętności. Ale raz było mi ciężko z nimi kiedyś jak grałem.
Mhm. O właśnie, a ja mi teraz przypomniałeś, że jeszcze muszę tego Equinoxa wreszcie dokończyć kiedyś.
Ale teraz zakładam, że będzie łatwiej.
Bo tyle Regora już ubić to jest 50. raz. No, o, ściągnął to coś. O, można go bić, nie wiem, coś.
Chyba nie bardzo.
Chyba niekoniecznie, no coś umarło. Kosmeta umarła.
Już podnoszę. Zwiększę nam obrażenia.
Umrzyj, rzucaj tym. O, rzuca tym. O, dobra, można go faktycznie bić, kiedy się tym rzuca.
Ale on tak szybko tym rzuca strasznie.
No ja mam 12 HP. To by mi coś całe życie zdało, trzeba muszę zregenerować.
Gdzie on jest? Tutaj gdzieś? O, kotek mi padł.
Lata sobie wokoło. O Jezu, ale mnie rzuciło.
Zaraz by pasował jakiegoś armor stripa może rzucić, zobaczymy jak armor.
Znowu a teraz tyle Rawa umarło, no wszystko tu umiera. O, rzucił.
O, przejął mnie chyba.
O nie, ale mogę go bić chociaż.
No, ale ten, odjął mnie. Ale anulował mi skille. Co za śmietnik.
<laughs> A dobrze, że tych skillów na swoją korzyść jakby nie przerzuca, co?
Ty, ale mi mapę zbagował.
Koło czy ci po prostu nie wiem. Co on robi?
Ja nie widzę, gdzie on jest, a tu jest.
O, trafiłem go. Damage'em.
<laughs> Zwiększę nam trochę damage.
Fajnie. Nie wiem, co mogę przyzwać tego bliźniaka nikogo.
O!
O, dobra.
Zabiłem go.
Gracz, Sword, a teraz pokazuje się jeszcze tak klana, wcześniej się nie pokazywało.
Chyba nie wiem, czy wszystko z niego zgarnąłem. Bo mnie przeniosło jakoś.
Nie wiem, chyba tak.
Chyba ja dalej byłem pod jego wpływem. Nie wiem.
Chyba się gdzieś cię teleportowało. <laughs>
Ja jestem tak zbagowany tutaj, że to jest dramat jakiś.
Chodźmy szybko wyjść stąd lepiej.
Ale ja nawet nie widzę, gdzie jest ewakuacja.
No to dobrze idziesz. No teraz już źle idziesz. To są drzwi.
Aha. Czekaj, widzę ciebie. Aha, i tutaj, dobra.
Te drzwi się zbugowały na ten panel. I tutaj przed nami kawałek jeszcze. To nie będę latał, żeby się nie uciekł jakoś.
Ja idę za tobą.
To się nie zgubię się.
<laughs>
Dobra, tu już chyba.
Zobaczysz u mnie na filmiku, jak u mnie to wygląda. Jak mapa się zbaguje, to jest normalnie dramat.
A ja go zabiłem w ogóle skillem tego, Ksaku jednym. Tym, co zadaje damage pustki.
O właśnie, bo Ksaku też może pustką być, zapomniałem o tym.
No i jedynką jeszcze mógłby sobie zmieniać, znaczy dodawać obrażenia od pustki do każdego ataku bronią.
A, no. A ten to chyba na świadomych jest akurat dobry, bo nie mogą na tu uodpornić.
Tak, ale nie tylko.
Jeszcze resetuje im odporności pustka, więc.
Mhm. O, nawet nie wiedziałem. To są dwa te specjalne. Jeden właśnie damage pustki i drugi jest true damage chyba, ale nie pamiętam, jak się go dostaje. Jak się zmieni.
O, masa powłoka, super. No, to Eris czyste, to co jeszcze zostało?
I mamy kolejny Stalker nas atakuje.
A ty? O mnie akurat nie.
A, no to dziwne. A, bo ja miałem klucz. Jestem naznaczony śmiercią tylko przez Stalkera.
To tylko przez to. A ja przystępuję przez wszystko. A jeszcze nie. No.
Znaczy ostatnio sobie anulowaliśmy, no nie? Bo przyzwałem Gustraga.
Tak, Stalker i Zanuka ja mam akurat. No nie mam gusta, faktycznie.
Mhm.
Dobra. Porwanie. O nie.
Porwanie? To trzeba zmienić frame'a.
A coś, co ma duże tarcze.
Znaczy to wybierz coś, co nie ma tarczy.
A, też tak można.
Wezmę chyba Nidusa w takim razie.
Ja chyba też tak. Narosa to tak nie bardzo.
Albo Kullervo. Kullervo mam średnio zbudowanego.
Ten Nidus wygląda jak dobra, niech będzie. Jest piękny. <laughs> A ma Syndany, myślałem, że nawet Syndana nie ma.
Mhm. Czekaj, bo szukam Nidusa. Jest Nidus, okej.
Ale to jest to, i nikt nie chce grać w to znowu.
Okay.
Ciekawe dlaczego.
I jeszcze muszę go trochę zmienić mu wygląd, bo ma Syandanę starą. Syandana. Dobra, dobrze wyglądasz ty z tą Syandaną? No nie bardzo, no ale niech już będzie.
Ten Nidus u mnie jest taki piękny, taki minimalistyczny, że wygląda, jakby nic nie miał.
<laughs> U mnie nie wiem.
Tyle, że mu tam chociaż to efemery chociaż zdobyłem flagową teraz tego Gwiezdnego Szlaku.
Zobaczysz zaraz.
To niego pasuje, tak mi się wydaje.
A nie, nie patrzyłem. Myślałem o tym, że mu dać te cztery ręce też z Arimana, ale w sumie nie kupiłem tej efemery czterech rąk. No, mój wygląda tak.
Czterochrom.
Here to hijack the transport of a
Popatrz.
Widzisz, mój jest taki minimalistyczny.
Fomorian power core
No tą kurde, tą
No.
that can be installed in the growing Fomorian fleet.
śmieszną syndanę tą tego pierdusia.
Mhm.
<laughs>
We need to take these cores into deep space for destruction.
Ja go też robiłem oczywiście randomowe, no fajnie, taki był.
A core rupture here would turn this outpost into an uninhabitable wasteland.
Ale spoko.
Dobra, ja tu użyję już wsparcia.
The Grineer are transporting the core by cargo train.
A, czekaj, bo tutaj by pasowało go trochę poładować chyba, czy coś,
Find the control console to reroute the
A, no to gem, no to punkty.
jakieś te skille.
Incoming support.
Dowodź.
O, ty patrz, ile rzeczy się pokazało. Wszystkie kurie pewnie.
O Boże, no tak, że tutaj kury się pojawiają.
Skanuj je, żebyśmy później na misjach razem nie musieli tyle chodzić po tych kuriach, bo ja teraz muszę przejść po każdej.
No czemu musi przejść po każdej?
No bo nie wiem, którą mam, bo tak to jakbym grał solo, to mi pokaże tylko te, których nie mam, no nie?
No tak.
A jak z tobą, który nie masz, to mi pokazuje też wszystkie, których ty nie masz.
Stay focused.
Mhm.
There's a heavy unit approaching.
To widzisz, możesz fajnie, możesz sobie pooglądać i poprzypominać, gdzie one były.
<laughs> No.
No to jest pod nami. Aha, to można przeskanować przez to?
No.
Można.
No.
Jezu, gdzie ja w normalny sposób się spojrzał, tak pod ogień, on zobaczył przez tą kratkę.
A to jest akurat cefalon, którego też co ciekawe miałem.
Nie, zaznacz.
Tutaj, gdzie? Ale on jest zaznaczony przy... No i mnie wszystko leje.
A, dobra, ty chyba nie miałem.
Dobra. Dobra, przytrzymam, ma 20 HP. <laughs>
<laughs> No, nie miałem.
W ogóle swoją drogą, bo Nidus, jak nazbierasz 10 tych punktów, to nie umrzesz, to nie? Też to jest taki...
No, jakoś tak to jest, no.
To wtedy się jakby, nie wiem, wskrzeszył, tak?
Po prostu nie umiera. To jest
O, tą kurę już miałem akurat, dobra. To wszystko już zebrałem. Bo widzę, że one dalej się chyba pokazują. A ja dalej mam mało życia.
8.
Ja mam jeden jak na razie. <laughs>
Ja tą larwą atakuję, no nie?
O, raba.
Dobra, jest 10. Podnosisz?
Widzę, że Smeta też umarł. No fajnie, fajnie. Ciekawe gdzie.
O. <laughs>
Nawet nie wiem gdzie. Halo, to tutaj teraz jest. No fajnie, teleportuję się. O nie. I trafisz mi, no. Przestań do mnie strzelać.
Dobra, chodźmy może szybko do tego punktu.
No, bo też tak myślę. Ja, jak ja kiedyś tym Nidusem grałem, miałem nie grać, a teraz to ledwo żyję.
Ja mam go nawet chyba nie sformowanego ani razu.
Też nie mam. <laughs> Ja kiedyś nic nie formowałem. Znowu coś, no znowu mi umarł.
Podnoszę ci Smitę z odległości 100 metrów.
<laughs> Właśnie to, co chciałem na to zwrócić uwagę, że...
<laughs>
Dobra. Aktywować.
No, no.
No. Próbujemy. Jedzie. Coś. W sumie to...
Ja w ogóle do końca nie wiem, o co w tej misji chodzi, jak się ją robi w ogóle. Wiem, że trzeba to ładować, ale i bronić.
Nie, to trzeba... No to tarczami teoretycznie ładujesz, a my tarczy nie mamy. To czym będzie to? A, to nie go nie ładuje.
No życiem.
A nie, życiem go teraz po prostu ładuje.
Excellent. We now have control of the tram.
Tu, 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 tu.
Its drive systems have been overridden, and it will now draw power from
Tu, tu, ru, ru, ru.
Gościu
Mana, mana.
the
Tu, tu, ru, tu.
traci życie na sekundę, co nie?
Mana, mana. Jeszcze dostanę copyright strike'i czy coś.
Co za się zanucenia?
No.
A dostałeś kiedy?
Nie. <laughs> Żeby pasowało ich tam zdjąć.
Zobaczysz, jak to jest takie doświadczenie. Co? <laughs> Byś zobaczył, jak to
Sinusy jakieś.
Stay focused.
wygląda.
There's a heavy unit approaching.
Ale co?
Nie, bo się śmieję na Discordzie, mogę ci muzyczkę puścić, zobaczysz, jak to jest copyrighta dostać.
<laughs> A ciekawe, czy bym w ogóle dostał tak w sumie, bo mam na tyle mało widzów, że może bym nie dostał.
So far, so good. Keep moving the tram toward extraction.
No, nie wiem, jeśli jest zaawansowany jakże algorytm YouTube'a tego by nie wykrył, to nie byś nie dostał. Ale to jest tym algorytmem, on jest taki super, że no. Że treści dla dorosłych uznaje no, idealne na YouTube Kids. Potem takie dziwne rzeczy tam trafiają. No tylko to też jest tak robione, że nie wiem, czy wiesz, jak sobie zaznaczysz tam, jak opublikujesz film, że jest odpowiedni dla dzieci i tak dalej, to wiesz. Tak algorytm to uzna, że o dobra, jednak jest okej dla dzieci, no to też to tam przejdzie właśnie. To jest dziwne. O, widzę, licza żeś przybył.
No, no, bo myślałem, że może będzie trochę ładował też, ale...
You are making solid progress.
Bo im więcej osób ładuje, tym szybciej jedzie, no nie?
Moving.
No nie mam pojęcia. <laughs> Możliwe.
Protect the core. It will destroy space.
Jeszcze jakby się tak nie zatrzymywał na tych bramach, to jeszcze byłoby fajnie.
The consequences of a rupture here are unthinkable.
A mogę z tego też tak walić? Tupać? Tą plagą?
Pięknie. W larwę złapałem i od razu wysadziłem. Dobra, mało schodzi.
Ciekawe, jak daleko mamy.
Marines inbound.
Fajnie było też jeszcze Tom się robi fajnie, ba Hildryn, o ile się nie mylę, się fajnie to robi.
No mogliśmy wziąć wtedy.
Hildryn ma sporo pancerza. Czy tam tarcz.
Ja muszę sobie ogarnąć, jak ta Hidden dokładnie działa.
No jakoś tam kradnie pancerz właśnie, to tak fajnie wygląda. Ale zastanawiam się jeszcze nad Kullervo.
Wiem, że ona tarczy, ona kradnie tarczę, bo ona używa tarczy zamiast energii, co nie?
Aha, a widzisz, a nie wiedziałem.
Ona nie ma energii Hidden, tylko ona tarczy używa.
Extraction is close. Do not let up.
Mhm.
The Grineer must not be allowed to recover this ore.
Więc no w nią się po prostu w tarczę ładuje, nie wiesz, żeby jak najwięcej ich po prostu miał.
Hmm.
Energię nie ma co, bo to i tak się nic nie da.
Hmm.
O, jest to. A dobra, to zostało tam w powietrzu, myślałem.
Hmm.
Stawka energetyczna będzie nas tu jadła.
Oj, skończyły mi się amunicje. A jeszcze trochę się odnowiła.
Ojoj. O nie. Daleko jeszcze nie. Obrabowali nas w energii, jak tak można?
Mhm.
A to jest coś śmieszne, bo ja się szybciej regeneruję niż to mnie zjada, więc no...
No ja chyba... No nie do końca. Albo może? No chyba tak, szybciej się regeneruje, no.
Nie.
Czekaj, bo czwórka chyba leczy, no nie? Ale no właśnie.
Tak, ale musi mi stać, a ona to zostanie, co nie?
Hmm.
Jeszcze te takie mają...
Ale chyba to już jest końcówka.
No, to już tak, no. Co się stanie, jak to będzie do końca?
No to jakoś dojechaliśmy.
Wybuchnie?
Zdążę użyć jeszcze wsparcia? Nie zdążyłem.
O, przyleciał mój orbiter, pewnie u ciebie jest twój, no.
There's a heavy
Nie, twój chyba.
Excellent.
Operatora był.
This cargo help to our cause.
Znaczy tego, hosta.
O i mój piękny, czerwony wciągnął go w siebie, dobra.
A mi to minęło. W sensie nie widziałem nic.
U mnie on przeleciał przez ten statek i został tak z niego wciągnięty do środka.
Hmm.
<laughs> Dobrze, dobrze zrobione. No, super gra.
<laughs>
No, dziękuję. Teraz mogę zmienić tego frame'a.
No właśnie.
Ja nie lubię frame'ów takich, które nie mają żadnych syndałów, takie malutkie mi się wydają, takie chude jakieś, nie wiem. A jak one mają nasrany pierdia syndał, to takie grube się robią. Hidden to w ogóle ona jest, wiesz, szeroka.
Mhm.
Co to jeszcze? Obrona, obrona, arena. O, arena, super. Będą farmić. No właśnie, myślę, że areny.
Dawaj cokolwiek.
Właśnie będzie ta obrona. Dokończymy obronę i będzie git.
Hmm.
I będzie fajnie. Oj, co tu jeszcze ciekawego można powiedzieć? Coś do shota, powiedz coś fajnego.
Nie wiem, nie wiem. W ogóle to nakarmiłem tą rosiczkę trzema muchami wczoraj i dwie wypluła. Nie chcę ich zjeść.
Our position has been
Zależy jaki
Biednie.
compromised.
może nie smakuje.
Defend the cargo until
<laughs>
Może musi być konkretny smak.
reinforcements arrive.
Tak, dokładnie.
<laughs> Konkretna konsystencja. Nie, to gdzie się opuszczać i podnosić.
Kurde, nie lubię tej mapki za bardzo.
Ale chociaż jakiś jeszcze mamy Equinox i co to jeszcze jest tutaj? Nowa Prime.
No, to ja nic nie muszę robić, widzę, że się wszystko umiera, fajnie, no sobie mogę postać. Nie wiem, jak ten sobie bije, ja sobie posiedzę.
Wsparcie powietrzne, licza przyzwać, niech zabijają wszystko. Archguna jeszcze i jak najszybciej to skończyć tą misję.
Że to wszystko wybucha, <laughs> co tu się dzieje? A, no nie wiem, mogę Necramecha przyzwać? Nie wiem, fajnie, bo...
<laughs>
Znacie Necramecha. No Archwinga. Co ja tu jeszcze mam? Co to jest? Co to są za emotki? Skąd ja to mam? Jakieś animacje śmieszne. Co to jest? <laughs> Dobra, to dziwnie wygląda, okej.
A co masz?
<laughs> Nie, bo ta jedna animacja jest strasznie dziwnie wygląda. Kurwa, jeszcze do mi tu wysysać, ja już nie wiem, po co mi ta energia. Mogę co najwyżej patyczek dać, to tamten będzie lepiej napierdzielał ten bliźniak. Będzie to patyczkiem ze sobą. Cześć.
Ja bym może komuś zrobił armor stripa tutaj.
No street.
<laughs>
Obieranie z pancerza. Jeszcze jak cebulę, warstwy będziesz nim kradł.
Kurde, nie ten.
<laughs> Glinierzy są jak cebula, mają warstwy.
No możesz. <laughs>
<laughs>
Tylko że nie mogę nikogo żywego złapać.
No to tutaj są przy samym... A dobra, już nie ma, bo żeś przyszedł i już umarli. No spoko. <laughs>
O, chyba kogoś złapałem.
O, no jest, jest, jest. Tylko taki trochę... A, dobra.
O, coś tu sięga.
O, ktoś tu ma 16 MRK, 18, 29.
O! 29 to chyba ja.
Nie wiem, możliwe. Ktoś jeszcze ma 15, tamtego to ja nie znam.
<laughs> Kurde, chyba za mało tych energetyków sobie kupiłem. Kupiłem tylko dwa małe.
To trzeba jechać do sklepu.
O, nie by było jeszcze czym, chyba że motor odpalę.
<laughs> Co daleko masz sklep? Na piechotę.
I 1,5 kilometra.
O, no to kawałek jest.
No. I to taki najbliższy, mały i strasznie drogi sklep.
A no, to jeszcze lepiej.
A coś się pokazało, coś przychodzi do nas.
No też tak właśnie nie wiem. A to nie do mnie, nie? Chociaż teraz coś zamigało, może się ktoś odezwie.
Też mi się zamigało.
Nie. Ostatnio przyszedł Wol, ale tak to tutaj nic, ale może do kogoś innego.
Chyba...
O, bo Stalker, jakby przyszedł Stalker, to byłoby fajnie. O ile by coś w ogóle rzucił, może ten silnik rzucił wtedy, żeśmy tak ten.
<laughs> No, silnik.
Jest ten silnik.
A, no to już wiadomo,
Nosił tak w kieszonce silnik.
tak, no taki, to widzisz, dlatego taki szybki on jest.
<laughs>
Może on widzisz, o.
Extraction is ready.
No i dobra.
Unless you can handle more of the enemy.
Pięknie.
Very impressive, Tenno.
O,
Dostaliśmy
Well
60.
80 endy?
Ale fajnie.
Time to get out of here.
Co?
Ale nie, co dostaliśmy za tą misję, bo w sumie nie patrzyłem. Czy to tnący strzał?
Nie wiem, bo się zbugowało i zniknęło.
Albo kredyty, albo tnący strzał, tak mi się wydaje.
A nie wiem.
Dobra, ale trochę przynajmniej na broń siadło expa.
My teraz tam mamy przetrwanie, zakłócenie, o Boże.
Żeby jakąś jeszcze inną broń do expa wyekspić od razu.
Nie, no druga obrona. Zobaczymy, ci koledzy z nami pójdą, czy tak niekoniecznie? Chyba nie.
Well put together, operator. Now get out there
Kolega nie jest zainteresowany, a ten.
and make the Lotus proud.
Może forsuj.
O, dobra. Sam już klikam. Tak ostatnio myślałem w sumie, jak te muzyczki, co tam są, co tam wiesz, właśnie co mówiłem, że te tam przed nową wojną trzeba było zeskanować. Tak pomyślałem, czy po prostu nie zrobić drugiego konta i nie poprosić kogoś, że po prostu na tym koncie tam wszedł i wiesz, po prostu pójść i poskanować.
The enemy is at our doorstep. You must defend our equipment until reinforcements arrive.
Może ty też ich nie masz, no to wtedy można by się tak wymienić, że ty raz po prostu byś wziął to konto i tam pola, drugi raz ja bym wziął i ty byś sobie z kolei poskanował.
No tak, tylko trzeba najgorzej, że trzeba to zrobić to konto.
No bo tam jakiś, nie wiem, na Onecie czy na jakiś WP się zrobi maila jakiegoś.
<laughs>
<laughs>
A nie wiem, czy za to nie idzie jakoś bana wyrwać?
Co za co?
Za multikonto?
No nie wiem, dużo osób ma multikonto, nawet na YouTubie nie zwróciłem uwagi, że ktoś z nim jest. Więc no skąd dowiedzieć, że to drugie moje konto? A VPN wymienię, nie wiem, w Rosji powiem, że jestem i tyle.
<laughs> Liczu przybywaj. Wsparcie powietrzne, Archgun.
A, to jest jakaś... A, to jest jakaś inna obrona, bo tam bronił jakiś rdzeń.
No, ale to grałem, ta mapka jest dawien dawna. Pamiętam, jak ją wprowadzili mniej więcej.
O, z jakiejś misji to ja ją kojarzę, coś takiego było, na którejś z tych, z kodeksu. Tylko na której? O.
Ja może będę używał rozległego czasu. Widzę, że to zabija przeciwników w takim dość dalekim zasięgu. Fajnie.
No. No to oni, które mają poziomy niskie. Nie wiem, działką można sobie postrzelać.
Armor stripa gdzieś rzucić.
<laughs>
O, udało się? Nie. Albo i tak? Udało się, czy się nie udało?
No nie, udało się, jest.
Ale nie ma przeciwnika chyba, który jest od armor stripem. A jest, dobra, tu jest.
No ale jest armor strip, no to ważne, że...
Jest, za skrzynką się schował.
A, no faktycznie jest ten taran. Jak się tam nazywał. Tarany, biegacze, skoczki, pradawni, ci.
Twarzy.
Pamiętam, jak kiedyś biegałem na pustkę, na obronę właśnie. Kurde, jak mi się fajnie grało wtedy tą pustkę, obronę. Jakie tam rzeczy fajne dropiły. To tamto, kurde.
Obrona to jest ciekawsza na pustu, tam są takie te laserki, co możesz sobie włączać.
Mhm.
O właśnie, ty, tam można pójść się laserkiem samym potraktować, będziesz miał radialną.
Tylko że tam zawsze jak się wchodziło na ten laserek, to od razu się umierało.
Aha, no to chyba to zmienili, bo jak jakiś czas temu robiłem tą obronę, to nie umarłem od niego.
Nie wiem, czy się zmieniło. To ja tam pamiętam, że wchodziłem jeszcze wtedy, pakowałem głównie witalność i przekierowanie, a się wchodziło na to, to się umierało.
Tak, no bo tak się robiło. Bo tak się właśnie robi. <laughs> No nie, wpadłem tutaj do tego rdzenia. Tam jest lawa, tak. No. Nie wiem, pogadam sobie trochę od rzeczy, to będziesz czego szoty robić. Pijany Diglett gada o pierdołach.
Tylko nie wrzucaj tam jakichś shotów nielegalnych rzeczy moich.
A trzeba będzie wziąć Oktawię. Z kuleczek? Czy z tego BIM? <laughs>
Z bimbru. <laughs> Ani z innych rzeczy nielegalnych też nie. Z kuleczek analnych to sobie możesz wrzucić.
O, jeszcze mam drugiego teraz. <laughs>
<laughs>
Ale żeś ładnie to wyciął, w ogóle nie było widać tego.
Tak? <laughs> No tak mówię, bo tak...
Nie, tylko tak magicznie z przekaźnika na orbitę się przeniosę, wiesz?
<laughs> Nie, bo kurde tak ten, robiłem to już o pierwszej chyba w nocy, czy o którejś, taki zmęczony strasznie, kurde, nie wiem, po górach.
Napisałeś coś właśnie, że trzeba, chociaż jakieś przejście trzeba było tam wkleić.
Extraction is complete.
A ja to tam
O, już koniec, o.
Guess you can handle more of the enemy.
się nie znam. <laughs>
Jakieś cokolwiek, że jakoś to tak śmiesznie nie wyglądało, że jesteś tu i nagle o, jesteś tu.
We're done here. The team will take over from here. Time to evacuate.
3 minuty 36 sekund, więc całkiem nieźle.
No i pięknie. No i ładnie.
W ogóle już wpół do ósmej, kurde.
No.
Ty do której masz dzisiaj czas?
A. Nie wiem, do którejś, pewnie dopóki ktoś nie wróci i nie będzie tutaj łazić pierdoltos.
Aha. I na to idziemy, czy nie?
No co? No, ja to jadałem.
Przetrwanie. A, ty dajesz. Okej.
No. Ja widzę, że też wszyscy zainteresowani.
Okay. Jak ty dajesz?
Poza tym jednym kolegą. A, bo co?
Dokładnie.
Forsujemy.
Kurde, chyba bym coś zjadł. Zaraz będziemy musieć po tym odcinku chyba zrobić cięcie.
Jak wyjdzie, to wyjdzie.
W ogóle ja ten odcinek już trwa 21 minut, więc będzie miał 27 minut mniej więcej. I będzie trzeba zrobić po tym odcinku chyba chwilę przerwy, bo coś mi kurde wszamała. Kupiłem sobie jogurciki, to sobie zjem jogurcika.
Ogórci powiadasz.
Znaczy no, serek tam, ja ser.
Ja chyba nic nie mam ciekawego.
Distract the infested while a lone Tenno operative hunts for supplies.
Nie wiem, ja to chyba nic ciekawego nie mam.
Set off the alarms to start.
Pewnie już bym zjadł.
Ja tak rano wstałem, kurde głodny jestem, a myślę, a nie mam nic do jedzenia.
The infested are releasing
Poszedłem dalej spać.
Można otworzyć kiedyś.
toxic spores into the area.
Później wstałem znowu i znowu sobie pomyślałem, nie mam nic do jedzenia, nie chcę mi się nic zrobić.
The emergency life support I am delivering is your only chance for survival.
Poszedłem dalej spać. No i tak spałem do 15.
Mhm.
Mhm. A to dzisiaj do 12:30 pospałem.
15 godzin.
Że akurat zostałem obudzony.
A ty jutro do szkoły?
Przez muchy.
<laughs>
Nie, nie.
A wakacje?
<laughs> No wakacje.
No, jak się już pracuje, to nie ma takich rzeczy jak wakacje.
No widzisz.
Chcę trochę dźwięki tych przeciwników ściszę, bo są upierdliwe trochę.
No potem ciebie nie będzie słychać, tylko jakiś plagowca. Starany plagi.
Chyba głośność mowy się mi wydaje.
Nie wiem, mogę głośniej pogadać, jak chcesz.
<laughs> Nie wiem, przeciwnicy, <laughs> żeby tak przeciwnicy nie jęczeli.
Głośniej mam mówić?
Tak, teraz to głośniej, a jak ktoś wróci, to będzie cichutko.
No właśnie, dopóki nikogo nie ma, to sobie mogę tak pogadać trochę głośniej.
<laughs>
Jakieś pierdoły, potem ktoś będzie, o czym ty tam gadasz? Kim ty gadasz?
Life support incoming.
Co? Z kimś?
A ty gdzie, do jakiej szkoły chodzisz w ogóle?
No ja już do szkoły średniej chodzę sobie, do elektronika, czyli na informatyka.
O.
Kurs.
Aha.
Kierunek, więc no.
Technikum, tak?
Mhm, to jest technika.
Spoko. To drugi rok?
Trzeci już teraz będzie.
No, bo to zmieni, jak nie ma gimnazjum, bo ty pewnie nie byłeś w gimnazjum.
Nie, nie, nie wiem.
No to nie wiesz, co straciłeś.
I've delivered a life support capsule to the area.
Ja nie wiem, może coś straciłem.
Piękny, piękny czas. Nigdy się nie upiłem tyle alkoholu, co w gimnazjum.
Activating it will buy you more time.
Jak tak można, przecież to jest z tego.
<laughs>
Jak to nas?
Się tydzień do domu nie wracało. Piękny czas.
No widzisz.
Dobra, może puszczę wsparcie powietrzne, zobaczymy, co tu będzie.
Kury i zaraz wszyscy będą latać, panie.
No i tak nie mamy co robić. Jedna rzecz.
Tutaj niestety laboratoriów sobie nie możemy poszukać. Tak wtedy na Jowiszu żeśmy szukali.
Ale czego? Tutaj laboratorium nie będzie, no nie?
No nie, ale mówię, że tam na Jowiszu sobie tak szukaliśmy. A tak w ogóle chyba ogarnąłem, o co chodziło z tymi drzwiami, z tymi panelikami.
No.
O, jeszcze no to są akurat. To wtedy się tak zastanowiliśmy nad tymi drzwiami, bo tam jak się otworzyło obie drzwi, to tam jeszcze na dole był kolejny panelik.
A, no o co? Aha, czyli musimy to jeszcze sprawdzić, tak?
I no, bo właśnie to na odcinku tak zwróciłem dopiero uwagę, tak sobie zorientowałem, może trzeba było to jeszcze kliknąć.
Get ready for a capsule.
To mam nadzieję, że jeszcze jakąś misję będziemy mieli.
Bo te pokoiki były połączone tymi wentami. Jak się tam zeszło na dół tych wentów, gdzie była tak jakby woda, to tam jeszcze był jeden panel.
No.
Tak się właśnie zastanawiałem, czy właśnie przypadkowo ten panel się nie aktywował, bo tak te dwa żeśmy kliknęli.
Trzeba będzie sprawdzić, jak pójdziemy jeszcze tam gdzieś na misję, jak jeszcze będziesz miał jakąś do odblokowania.
Kiedy spróbujemy Framefightera ponownie.
<laughs> Oj, tak.
Nie, ale jakby działało, mogło być to naprawdę fajne.
Delivered another life support capsule.
Tak, jako taka zabawa dodatkowa.
Tylko ja bym chyba jak już to sobie, tylko jak już to bym sobie pewnie kontrolę podpiął raczej. To jest takie sterowanie
A mi to tam bez różnicy.
Activated.
Kurde, ale zagrałbym.
pod kontrolę.
Nie wiem, czy się da. Chyba się nie da niestety. Jest taka fajna gra. A oglądasz ogólnie anime?
Nie.
Nie.
Mogę nie kojarzyć. To zależy co, musisz mi powiedzieć.
Nie, bo jest fajna gra Naruto vs Bleach. To takie dwa fajne anime. I wybierasz sobie tam właśnie postacie albo z Naruto, albo z Bleach.
Mhm.
I nimi się bijesz i fajnie, fajna gra. Fajnie nawet się bije.
Mm.
Tylko że jest to fleszówka, no nie?
Będzie może coś. No, no.
Ale jak się zdecydujesz kupić sobie Valheima, powiem ci, że jak na 70 zł to gra naprawdę warta swoich pieniędzy. To zrobimy serię z Valheima.
No właśnie. Tak, już jutro lecę kupić w takim razie. Namówiłeś mnie. <laughs>
Ale to możesz nawet dzisiaj kupić przecież. <laughs>
Mogę niby dzisiaj, ale wiesz. Zobaczymy.
Life support on the way.
Nie no, bo to na Steamie kupujesz, no nie wiem, bo mówisz, że jutro lecisz kupić.
No wiem, wiem.
Nie wiem, czy...
Cię muszę dodać do znajomych.
No na Steamie, no.
Jeszcze taki fakt. Ciekawe jak się nazywasz.
Nie WaTu.
O, to wiem, ale nie powiem ci skąd. <laughs> To nie warto. No to nie tak, że wcale sprawdzałem.
<laughs> Nie, no ja widziałeś, jaki mam mail kontaktowy?
Nie, bo jak tylko wiesz. A no było widać że tego kontaktowy, no.
Another life support capsule is now available.
Było. Pod wpisie.
No, a wiesz, czego to jest w ogóle? Przeczytałeś ten mail?
Nie. Czy to?
Sura Marek Metin.
O! O, Metin, czy co?
No, z Metina Sura.
O, starego.
Założony mail chyba z 15 lat temu.
<laughs> Ja mam dwa maile ogólnie na przykład. I dlatego mam Digleta i mam jeszcze zwykłego Elmaxa, coś tam chyba pod jednym konto zostawiłem.
Ja też. Mhm. To ja mam jednego maila, który niby miał być do takich bardziej rzeczy służbowych.
Has just made their first discovery.
Niby tak się go staram używać, ale w sumie teraz jak jadę do Holandii, to podałem ten adres e-mail Sura Marek Metin.
Extraction is
Chuj tam w dupie to mam.
No, ja akurat tam mam te dwa maile, bo w sumie jeden jest ten Diglet jest na telefonie, a po prostu ten drugi jest na komputerze.
<laughs>
<laughs> Dlatego kiedy oglądam z komputera przed YouTube'a, to na jednym koncie, jak na telefonie to drugim. A nie, jeszcze na tablecie mam jeszcze to właśnie tego Elmax. Diglet jest tylko na telefonie. To ci mogę podwójne wyświetlenia robić.
<laughs>
Już dwie subskrypcje dostałeś. Masz od jednego i z drugiego.
O kurde.
A bo ten przedpremierowy film, co żeś mi dał, to właśnie z tego na komputerze sobie właśnie oglądam akurat.
<laughs> A czym ty jesteś? A, dalej tym Wukongiem?
No, to nie, tak o.
Spoko, spoko. I koniec.
Mission complete.
Zzieleniłem go całego.
Additional life support has arrived.
Przy okazji mi exp leci troszeczkę powolutku.
A jak tam ten super konkurs na Ksaku?
Tak mówiłem, koniec tego miesiąca będzie koniec konkursu.
<laughs> Kiedy się...
Jak ktoś chce, to jeszcze podsyłajcie pracę, drodzy widzowie. Bo są na razie trzy prace.
No właśnie. A ty to właśnie, bo to wreszcie jak ty zrobisz jakiś dedykowany film na koniec, czy tak po prostu na społecznej wrzucisz, że oto wygrało i no.
Na społeczność chyba wrzucę, myślę, zobaczymy jeszcze. Dobra, ale jak na dzisiaj, drodzy widzowie, akurat na końcu, więc mało osób do tego dotrze, ale dziękuję wam za oglądanie.
No
Pamiętajcie o łapce w górę i zasubskrybowaniu kanału. I do zobaczenia następnym razem.
O, cześć.
Cześć!
I ten kolega widzę, że już chce inną misję.